Witajcie, nazywam się Kuba Korczak i wraz z marką Gerlach zapraszam Was na podróż po orzechowej krainie. Orzechy to niezwykle zdrowe i pełne antyoksydantów rośliny, które tak naprawdę powinniśmy spożywać kilka razy dziennie. Zgodnie z zaleceniami dietetyków powinny gościć nawet w dwóch posiłkach podczas dnia. Konsumując orzechy mamy pewność, że nasz umysł będzie sprawny do stu pięćdziesięciu lat. Dzisiaj pokażę Wam, jak szybciutko przygotować super prostą przekąskę orzechową, ale przede wszystkim jak obrać i uprażyć orzechy. Orzechy włoskie. Numero uno. Mam je w dwóch rozmiarach. To są dwie różne odmiany. Smak i zawartość składników odżywczych jest w nich dosyć podobna, natomiast czasami różnią się one strukturą. Ta odmiana lekko grzechocze, w środku jest orzech, który jest dużo, dużo mniejszy. Ta z kolei jest częściej spotykana i częściej uprawiana przynajmniej w naszym kraju. Kupując orzechy warto jednak szukać takich, które są hodowane tutaj, niedaleko, w okolicy, w Polsce. Mimo to, że włoski, to jednak polski. Ten wypełniony przepięknie, nic nie chrupie. Możemy zacząć od przygotowania. Jeżeli bardzo męczycie się z rozłupywaniem orzechów, można po pierwsze zrobić to obracając je delikatnie w takim wspaniałym urządzeniu. A jeżeli zawodnik jest zbyt wytrwały, to możemy delikatnie oprzeć się o deskę i zrobić tak. Możemy delikatnie wydłubać orzechy, nieco poruszając nimi w jedną, w drugą stronę, a wszystko, co zostało w środku, małym nożykiem, niczym chirurg, ostrożnie, powolutku, bez pośpiechu. Do tego teraz ten większy przyjaciel, ale do niego pokażę Wam nieco alternatywną, bardziej metodę, szybszą, ale też niosącą ze sobą pewne ryzyko. Uwaga, raz, dwa, trzy. O, całkiem ładnie. Szybciutko, konkretnie i błyskawicznie. Dziadek do orzechów jest niezbędny w absolutnie każdym domu, ale deska pomaga nam pokonać czasami bardziej wytrwałych zawodników.